Ale fajnie, co?
No.
No, dzisiaj było ciężko w nocy. Serafin ma jakiś katar od paru dni i dzisiaj w nocy chyba było jakoś, nie wiem, czy ciężko mu oddychać, czy o co chodzi. Umówiłam się już do lekarza, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Nie mam jeszcze doświadczenia w takich kwestiach, więc trochę ciężko mi reagować w takich sytuacjach. Na razie mu dawałam sól fizjologiczną i wyciągałam aspiratorem to, co się dało. I zobaczymy, co powie lekarz. I mam nadzieję, że to tylko katarek i nic gorszego, nic poważniejszego, bo nie chciałabym, żeby mi się maluszek rozchorował. Tak właśnie teraz. No zobaczymy. Ale no, zaczynają się <laughs> problemy rodziców. I tak długo był zdrowy. Więc dziś będzie wizyta u lekarza. Muszę zadzwonić jeszcze do taty mojego, bo Julek dzisiaj jest cały dzień w pracy, więc nie mam samochodu. Musi mnie zawieźć Serafinka, potem odwieźć. No i tak, taka niespodziewana sytuacja. Myślałam, że porobimy coś świątecznego, fajnego, a tutaj chyba nie bardzo. Ale za to może zjem jakieś placki cynamonowe, żeby sobie poprawić troszkę humor. Tak? Coś czuję, że to nie była tylko ciężka noc, ale będzie też ciężki dzień. Więc dzisiaj śniadanko robimy razem, tak? Jak tak dalej pójdzie, to założę nosidełko i trzeba będzie sobie jakoś radzić z tym wszystkim. Najgorsze jest to, że on już waży ponad 9 kilo, prawie 9,5. I takie noszenie go nie jest czymś najłatwiejszym. O ile jeszcze tak sobie spokojnie siedzi na rękach, to okej, ale jak się wyrywa, to ciężko go czasami utrzymać. Nie, myszko? A nasz Ancymonek nauczył się siadać.
Jeśli ma wspomaganie i na przykład w <laughs> nosidełku, znaczy w tym bujaczku, jak go wsadzam, to on już nie leży sobie tak spokojnie, tylko w nim siada. Mu jakoś tak łatwiej się odepchnąć rękami, nie wiem. Pasy ledwo go trzymają, więc nie mogę tak go zostawić samego, bo mam za daleko, żeby tak do niego dobiec. Boję się, że coś mu się stanie, że się jakoś przefiknie przez te pasy. Może przysunę go sobie tutaj blisko i odłożę, bo ciężko mi. Ciasto na omlet gotowe. Dodałam sobie dzisiaj znowu tej przyprawy do piernika. Fajnie to się komponuje, plus dodałam borówki. No i zrobię dzisiaj z tego omleta. A mały sobie siedzi. Położyłam mu ten bujaczek troszeczkę bardziej na płasko, więc musi w nim leżeć, jest mu ciężej wstać. I nie wstaje tak. Trochę go tam rozbawiłam, żeby się za bardzo nie denerwował. No i leży grzecznie, nie narzeka, więc mam chwilę dosłownie, żeby <laughs> zrobić sobie to śniadanie i zaraz siadać koło niego i jeść. Ostatnio Serafin jest bardzo zainteresowany jedzeniem. Już od stycznia będziemy rozszerzać dietę, więc już się nie mogę doczekać. Jestem ciekawa, jak on w ogóle zareaguje na to jedzenie, czy będzie chciał jeść i czy będzie w ogóle wiedział, co z tym zrobić. No i teraz jak siadam właśnie i jem, to jest bardzo zainteresowany, co mam na talerzu. Widelec bardzo też go interesuje, bardzo by chciał go złapać w rączkę i trzymać, jeść i w ogóle. Więc no to już chyba czas na takie rzeczy. No niestety Serafin miał drzemkę na mnie. Znaczy dobrze, bo spał jakieś 1,5 godziny chyba, więc długo, bo normalnie śpi pół godziny w wózeczku. No i właśnie się ubieramy, jedziemy do lekarza, zobaczymy, co lekarz powie. Mam nadzieję, że to tylko moja matczyna panika i nic strasznego się nie dzieje. Oby. No, na szczęście to jest tylko katar, ale okazuje się, że wychodzą ząbki. Więc pewnie cała ta niespokojna noc wczoraj i to, że w ogóle nie mógł spać i że śpi ciągle przy mnie, przy cycku, no to pewnie przez te zęby. No i teraz się zaczyna ząbkowanie, już takie raczej potwierdzone.
No i co? Kupiłam mu jakieś maści, żeby go tam kremować pod noskiem na ten katarek. No i musimy jakoś sobie poradzić z tym wszystkim. Właśnie robię kawę. Mój tata poszedł z nim na szybki spacer, żeby zasnął, bo już tam trochę przysypiał w samochodzie, więc nakarmiłam go tylko szybko i poszli na spacer. A ja tutaj szybko poogarniam coś i trochę odpocznę po tej nocy. A, no i tak to jest z tymi dziećmi. Ojejku. Jurek ostatnio robił tiramisu. Została mi jeszcze końcóweczka. No i powiem Wam, że w takie dni jak dzisiaj, po takiej ciężkiej nocy, kiedy naprawdę mało spałam i ciągiem, to nie wiem, czy spałam nawet godzinę, mam ochotę po prostu siedzieć na kanapie i oglądać serial i się z nim bawić tylko. Ale się tak nie da, bo trzeba ogarniać życie, więc na poprawę humoru wjeżdża tiramisu. Piękne, przepyszne. Jezu, to jest takie dobre naprawdę. Julek robi tak dobre tiramisu, że nigdzie takiego nie jadłam pysznego. Najlepsze na świecie. Kawa rozpuszczalna, bo nie chce mi się wstawiać kawiarki w ogóle. Rano Julek sobie robił, więc musiałabym ją umyć, a po prostu naprawdę nie mam tu ani siły, ani ochoty, ani nic, więc szybka kawa rozpuszczalna. I zabieram się za ogarnianie życia, montowanie, <laughs> odpisywanie. Muszę jeszcze ogarnąć parę takich rzeczy domowych, typu pranie. Jeszcze przydałoby się znaleźć jakiegoś stolarza. Moja przygoda ze stolarzami dalej trwa, dalej nikogo nie mam. No i nic, pewnie za chwilę chłopaki wrócą, więc nie mam za dużo czasu, więc zabieram się do roboty. Serafin pospał troszkę na drzemce, jakieś półtorej godziny około, więc mi się udało troszkę pozałatwiać rzeczy. Zadzwoniłam w kilka miejsc, trochę popracowałam na telefonie. No i zdążyłam teraz zjeść zupę, więc jest nieźle, bo jest koło 14, zaraz 15, a ja już mam dwa posiłki na koncie, więc nie jest źle. Czasami jest ciężko. <laughs> Czasami dopiero o 17 mam dwa posiłki na koncie, więc naprawdę nie jest źle. No i teraz mały się bawi na dywanie, a ja chyba umyję kanapę, żeby była gotowa na święta. Mówiłam, że sprzątnę kanapę, nie? No to nie sprzątnęłam. Biedaczek ząbkuje i najlepiej mu się śpi przy cycku, więc jestem w ciągłej potrzebie. No i tak sobie siedzimy już chyba od godziny. Ja jestem tak zmęczona, tak bym poszła spać.
Trzeba poczekać jeszcze trochę. Jeszcze jakieś 3 godziny. Kto się w końcu obudził? O, jaki wyspany. Chociaż ty jeden, synku, jesteś wyspany. Dzisiaj przez ten cały katar, ale myślę, że bardziej przez ząbki, mamy taki dzień, że nie za bardzo mogę odejść od tych małych stópek zbyt daleko. Więc wszystkie posiłki jemy razem, na dywanie. Dobrze, że bujaczek działa i chociaż można coś zrobić przez chwilę chociaż. Więc obiad też na dywanie. Jemy, bawimy się. I za jakieś pół godziny będzie kąpiel i do spania. Mam nadzieję, że dzisiaj uśnie mój Serafinek pięknie, bez problemów, a mama zaraz za nim. Jeszcze jak zjem, to pokażę Wam, co dzisiaj jest w kalendarzu adwentowym. No dobra, Serafin śpi, mam nadzieję. Obudził się na razie tylko raz. No i jak dobrze pójdzie, to może prześpi jakoś lepiej dzisiaj tą noc, zobaczymy. No a ja odpakowuję kalendarze. Wczoraj Wam w końcu nie pokazałam tych puzli, które ułożyłam, bo ułożyłam je dopiero dzisiaj rano. Ładne, moim zdaniem. Serafinowi się bardzo podobały, jak sobie patrzył, jak je układam. Więc zaraz trafią do tamtych. A teraz dzisiaj 12 otwieram. Pomarańcze z goździkami. Zobaczmy. Spoko, ale ja bym nie powiedziała. Ja bym powiedziała, że to jakimś piernikiem pachnie. No ale spoko, ładnie. O, to jest chyba ta z pierwszego dnia. No ona była dobra. Podzielę się z Julkiem, bo on jej nie jadł. Więc jest czekoladka, no i oczywiście puzzle. Schowam tą 11. O, i 12 dzisiaj. Tadam. Zaraz ułożę. W takie dni, kiedy Serafin jest taki bardziej wymagający i potrzebuje dużo uwagi i wiecie, miłości, ciepła, zainteresowania, noszenia, To taki czas, jak on już zaśnie i jest ta chwila dla siebie, to jest tak cenny czas i czasami sobie myślę, dobra, to szybko, teraz muszę coś zrobić. Nie wiem, wstawię pranie albo no, odkurzyć nie mogę, bo akurat jest za głośno, ale nie wiem, wiecie, no, zrobię to czy tamto, co miałam zrobić. Odpiszę tego maila, zapłacę tą fakturę może, on może zadzwonię do tego gościa, co miałam zadzwonić. Wiecie, jakby milion spraw jest na głowie zawsze i zawsze jest taki pierwszy odruch to jest takie, zrobię coś, nie? Wytrę kurze, nie wiem, coś. A potem mam takie coś, że nie, odpocznę. Usiądę na kanapie i przynajmniej, nie wiem, posiedzę tylko, albo bezmyślnie poskroluję sobie TikToka. Jakby wiecie, po prostu czasami trzeba się tak jakoś zresetować właśnie takim bezmyślnym robieniem czegoś. No i właśnie te puzzle trochę takie są, że jak on wieczorem pójdzie spać, to ja po prostu mam czas na to, że siadam i układam puzzle. I tyle, po prostu. Siedzę sobie i układam. I za bardzo o niczym nie myślę. No i mam taki czas po prostu dla siebie. Więc czasami te 10 minut spokoju właśnie, <laughs> a propos, oglądam już od wielu lat 10 minut spokoju i <laughs> już rozumiem skąd ta nazwa. No, bo te 10 minut naprawdę robią robotę często. No, więc ja się zabieram za układanie. Jakieś ładne te puzzle dzisiaj, bo są takie jakby ala malowane, jakieś takie akwarele czy nie wiem co. Ale kurczę, nie są wcale takie proste, bo są jakieś takie ciapki, nie wiadomo co. I niby do siebie pasują, a potem przykładam obok siebie i w ogóle nie pasują. Więc trochę sobie posiedzę nad tym pewnie, ale to dobrze, nie śpieszy mi się. Ułożone. Ale ładnie dzisiaj te puzzle. Taki obrazek świąteczny. Bardzo ładny. Fajnie, że te puzzle nie są takie banalnie proste, bo trochę się tego bałam, że to będą jakieś takie bardziej dla dzieci, ale w sumie to te obrazki nie są jakieś takie bardzo proste. Czasami trzeba pomyśleć chwilę, jak to w ogóle zacząć układać, gdzie to ułożyć, jak co z czym dopasować. Ale fajnie właśnie, że są takie małe, bo raczej nikt się nie zniechęci. Są na tyle trudne, że nie są banalne, ale na tyle proste, że właśnie się nie zniechęca człowiek i codziennie tak fajnie sobie ułożyć kawałek. O, no i mamy, ops, wypadł mi jeden. No i fajnie, mamy 11 i 12, więc idę na górę połączyć sobie z resztą.
Fajny. Fajny ten kalendarz adwentowy, mega mi się podoba.